Halo, halo, Pawarota Radio. Właśnie zostaliśmy obdarowani tutaj płytą zespołu Tasiemka, druga e, długa, przerywana linia.
Długa, długa przerwa.
I poprosimy o e, pozdrowienia serdecznie na antenie.
Cześć, tutaj Łukasz, wokalista zespołu. E, Jesteśmy w Pardon to tu dzisiaj, e, targi małych wydawców. E, Rozmawiamy o muzyce, przynieśliśmy swoją nową płytę, Długa przerywana linia. E, Świeży materiał, wydaje nas Pasażer Zine and Records. No i jesteśmy zadowoleni, jeżeli ktoś się interesuje taką muzyką, naszą muzyką, to myślę, że, że będzie mu się podobało. Robert?
A ja potwierdzam tylko to, co kolega powiedział.
Robert e, komponuje muzykę. E, tutaj e, przede wszystkim e, jest gitarzystą, ja natomiast piszę teksty i, i udzielam się wokalnie.
Bardzo miło. Dlaczego, bo mnie interesują zawsze kontrowersyjne tytuły. Dlaczego Operacja Patelnia? Taki na przykład utwór jest na, na płycie.
Operacja Patelnia?
Operacja Patelnia.
No jest tak.
A to taki spontaniczny tytuł w dużej mierze.
Dlaczego? To prowokacja.
Ja wiem, no po prostu to jest taka opowieść o, o spotkaniu na mieście, po prostu troszkę taka mm, żartobliwa historia. Myślę, że to po prostu wyszło z tekstu i jakoś spontanicznie na próbie, tak. No to patelnia, no to jest po prostu takie miejsce spotkań, tak, plac i tak dalej. No i to jest jakiś, jakiś początek historii takiej dłuższej oczywiście, roz, bardziej rozbudowanej, wychodzącej, wchodzącej w relacje tam między kobietą a mężczyzną. No i no, polecamy, żeby posłuchać i są również teksty do przeczytania, można i wtedy... Ja lubię pisać takie teksty otwarte, a więc e, jak ktoś przeczyta Operacja i Patelnia i mu się na przykład skojarzy z jakimś filmem Jamesa Bonda, to też będzie, to też będzie dobry kierunek. <laughs> No.
Chętnie bym tu każdy utwór omówiła, ale mm, ponieważ y, sytuacja jest dynamiczna, gdzie można was zobaczyć, gdzie można koncert y, najbliższy obejrzeć?
Najbliższy koncert to będzie na Skłocie Syrena, siedemnastego maja.
W maju, tak. E, urodziny, urodziny Skłotu Syrena.
A, a później w czerwcu Falenica.
Tak.
Którego?
W połowie, w połowie czerwca y, to się nazywa festiwal Sub, Sub, Suburban, tak? Suburban Wave. I tam e, będą takie zespoły post-punk, gotyc, gotycka muzyka post-punk yy, i tam yy, Wieżę, Wieżę Fabryk, Dead Tahiti.
No Wieżę Fabryk, tak, między innymi.
No.
Takie rzeczy.
To wspaniale, wspaniale.
Zapraszam.
Papa Roda Radio jest e, fanem zespołu Tasiemka. Także bardzo się cieszę, że mieliśmy okazję chwilę porozmawiać i dzięki za dobre słowo.
Dzięki.
To dzięki. Cześć.